Historii. Z czterech planowanych dywizji udało jako tako sformować się dwie dywizje. Druga dywizja strzelców pieszych, którą dowodził generał Bronisław Prugar-Ketling, stoczyła bitwę przy granicy szwajcarskiej w dniach od siedemnastego do dziewiętnastego czerwca. Przez cały ten okres polscy żołnierze z powodzeniem odpierali ataki dwóch dywizji pancerno-motorowych. Kiedy skończyła się amunicja, w obliczu bezcelowości dalszej walki i groźby zamknięcia granicy szwajcarskiej, dowódca zdecydował o przerwaniu walki i przekroczeniu granicy szwajcarskiej dwudziestego czerwca. Jeden z żołnierzy, Jan Bordniewicz, wspominał: na pograniczu szwajcarskim zauważyliśmy, że oddziały francuskie porzucały broń i ekwipunek żołnierski. W dodatku jeszcze na terenie Francji. My, wojsko polskie, inaczej przekraczaliśmy granicę tego państwa. Nawet zabieraliśmy broń porzuconą i oddaliśmy Szwajcarom. Większość żołnierzy Bronisława Prugar-Ketlinga spędziła we Szwajcarii cały okres drugiej wojny światowej. Nielicznym udało się ze Szwajcarii przebić do Wielkiej Brytanii. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.